Dobra, um, witam was w nowej serii, jaka będzie z Obcy Izolacja. No, cofnę najwyżej tutaj. Ja, co mogę powiedzieć o tej grze? Raz ją przechodziłem. Po prostu... Kiedy to było? Wow. Teraz będę próbował jeszcze raz ją przejść. Także więc jeszcze dla bardziej ciekawego klimatu gram przy wyłączonej lampce. Jest ciemno, bo jest północ. No, północ. dziewięć minut po północy. Więc coś zagramy. Zacznij grę. Może sobie zagramy na średnim. Tak. A, takie ustawienie może być. Dobra, co? No, o tej grze nie za wiele nie ma wiele do powiedzenia. A jedynie tylko to, że to jest a, e, horror taki survival. No, zresztą i tak powinniście to znać. Jeszcze sobie włączę w słuchawkach siedem jeden.
Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew, Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas, are dead. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about six weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley, last survivor of the Nostromo, signing off.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda. A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Where?
Zeta Reticuli.
What did it tell you?
We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a, a permanent freeport facility.
I know what it is.
Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in two days. We're going to travel out.
We.
Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history. I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrens if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you.
Mam nadzieję, że będziecie mnie słychać, bo jest dość późno, a za bardzo nie chcę krzyczeć. A i mogłem wyłączyć ten filtr ziarna, bo widzę strasznie to. A proszę, zaloguj się. Muszę? Hm.
Cóż, e, Obcy Izolacja to przedsta... Hmm, to taki jakby, nie wiem, powiedzieć spin-off pomiędzy a, ósmym pasażerem Nostromo a ostatnim starciem? Właśnie nie pamiętam, jak to się nazywało. Jak się nazywała ta część? Chyba Obcy dwa? Nie pamiętam, jak się nazywała ta właśnie ta część. Dawno nie oglądałem. Po prostu to jest opowieść o córce e, Aman... Znaczy nie, córce Ripley, czyli Amanda, która poszukiwała swoją matkę. I właśnie się dowiadujemy od członka jednej osoby, że e, znaleźli skrzynkę, czarną skrzynkę Nostromo i tak dalej. Właśnie lecimy na tą stację. I tak, w grze niestety nie ma możliwości swobodnego zapisu, tylko mamy stacje za zapisujące. Tak, chcę. Dobra, pierwsze co zrobimy, się umyjemy. O tak. Oh yeah. Użyj. Crew poster. Cokolwiek to jest. Jej, ubraliśmy się. Nie wiem po co to się świeci. Chyba coś się tam... Nie wiem, po co. A dobra, jesteśmy ubrani. Na razie biegać nie możemy. Zresztą wszelki hałas robienie w tej grze to jest <laughs> delikatnie zły błąd. Głównie to trzeba się skradać. I tak, tutaj co powoli kojarzę, była opcja właśnie jakby rozglądania się. Czyli mogliśmy na przykład sobie kucnąć i się rozejrzeć. Ale trzeba było uważać, bo chyba przeciwnicy mogli nas zobaczyć. Z tego co się orientuję. Hej!
Ah, Ripley.
Samuels, did you wake up early?
Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship. I realize it's a very similar model to...
The Nostromo.
Yes, M-Class. A later pattern, but close in spec.
I've worked engineering jobs on ships like this.
Of course.
Is Taylor up yet? She's not a seasoned traveler. Hypersleep may have been punishing for her.
Haven't seen her. I'll go check on her.
Jej, cel osiągnięty. Jezu, czemu Ripley tak powoli tu nagle chodzi? Czy to... Jezu, te światła. Ale dobra, trochę pozjedzamy. Kiedy ja tą grę grałem ostatnio, to było chyba... Hu, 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 czasu, czasu.
Taylor, good morning.
Ripley, it's certainly not good. I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly.
You get used to it.
I don't do long haul very often. Most legal execs don't travel further than the coffee machine.
I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all.
The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. That was insensitive. I realize your mother has been missing for fifteen years and, and you...
It's okay. We'll both get what we want, right?
Uh, have you seen Samuels? He's probably been up for hours.
A, rozmawiałem... Hm.
All personnel to the bridge. Approaching Sevastopol Station.
Looks like we're up.
Jej! Ale sobie weźmy części. I tak, może kiedyśmy chyba tworzyć coś. To są wpisy. A tak, tutaj mamy karty osob, osób. A nie, chyba później będziemy mogli tworzyć przedmioty. Właśnie pamiętam, jak to się robiło. U, kasety. Bardzo dużo kaset. Zastanawiam, czy to jest trochę chamskie, że idę sobie po statku i okradam statek z jakiejś części. Hello, whoever you are.
Hope you all had a restful journey.
Samuel.
The Torrens is in very good order for an old M-class, Captain.
She was a wreck when I bought her. Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now.
You said we're approaching Sevastopol Station. Are we docking?
I believe your contact is Marshal Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him.
Good. Let's get this done.
Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how we doing?
I S M G loaded and calibrated. Approach vector locked.
Prep comms so I can say hello.
Channel open, Captain.
Does everyone have their briefing documents?
You can watch the approach on the monitors.
Weź dokumenty odprawy. Ten początek. Jaki powolny. Weź pliki odprawy. Yeah, cutscenko.
Can we see it?
Switch to monitors. Sevastopol Station.
Is that damage?
It looks like damage.
Punch up seventy-four, tight angle.
Looks like the dry dock bay is screwed.
I can't bring the Torrens into that.
This is the commercial vessel Torrens out of Saint Clair, registration number M S V seven seven six zero, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying three passengers on a Weyland
Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
This Waits, Colonial Marshal, Sevastopol Station, serious situation.
Hello, Marshal? Mar- Marshal, this is the Torrens. Say again?
In lockdown.
The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for twenty-four hours.
You'll have heard from us by then.
Safe trip.
Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Depressurizing. Oh, fuck. Hating this. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels.
Affirmative.
Fuck happened here? My God, Ripley. You're doing good, Taylor. Just keep moving!
Taylor, Ripley, hold on!
Samuels! Taylor! Respond! Anybody!
Okej, i zaczynamy naszą rozgrywkę. Ponownie. No, musimy się przebrać. A bardziej tylko zdjąć kombinezon. Bo gra nam nie pozwoli nosić. No, to ciekawe. Co mówię ciekawego, ponieważ jak Samuel zakładał kombinezon, to miał naszywkę swojego imienia, tutaj zaś jej nie ma. Poza tym na bogato złoty kombinezon. Swag, jak nie wiem co. Dobra, zrobimy sobie zapis. Poza tym niby to ten sprzęt ma nas, miał chyba nas niby ostrzegać przed wrogami. Czy coś takiego. Dobra, możemy oczywiście biegać. Coś się złego dzieje na tej stacji.
Warning. Sevastopol stability compromised.
Coś mamy? Nie.
Proceed to the nearest marshal checkpoint and stand by while orbital stabilizers realign.
Ho, ho, ho. A tak, musimy wejść. Boże święty, czemu to ziarno jest tak wysoko ustawione? Intensywność ziarna. Zmniejszmy je. Tak. No teraz już lepiej. Czemu ludzie myślą, że dodawanie ziarna filmowego jest bardzo fajne? Kiedyś to może było fajne, a teraz to jest momentami bardzo denerwujące.
Dobra. Muszę zapamiętać, że klawiszem C się kłóca, a kontrolem się rozglądamy. Dobra, oczywiście też możemy sobie zajrzeć do tych, do komputera, zobaczyć sobie informacje. Oczywiście tam, gdzie możemy. Zamknięcie stacji. Mhm. Jeżeli sobie zatrzymacie, poczytacie, ja tego nie potrzebuję. Weźmy jakiś detonator. Tu, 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 tu. Lepiej. Ty to wiesz, jak spadać. Tu, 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 tu.
God damn. This'll help.
Aha, i możemy sobie wybrać przedmiot, tak? Zmienimy sobie. Someone new. You always know Working Joe. Working Joe to będzie dość, dość nam znany towarzysz. Opuściłem rampę bagażową. Coś tu jeszcze jest? Nie, nie możemy tędy iść. Środek spalający. Coś nad nami jest. Chodzi sobie. Ja sobie trochę pozwiedzam. E, taka ciekawostka mała. Mm, jeśli za długo... Nie jestem pewien, ale mi się wydaje, że jest tutaj coś takiego, że jak za długo się kręcimy po danym obszarze, czy coś, to... Znaczy, nie jestem pewien tego, wiecie, bo pamiętam nadal ten mały, mały szczególik. Jak się kręciłem dość za długo w jednym obszarze, dość małym, to gra dosłownie wysłała na mnie e, obcego. Nie wiem, co to było, ale po prostu dosłownie gra wysłała na mnie obcego.
Hello? Anyone here?
Ale to nie było coś w rodzaju, że wiecie, on wyskoczył sobie na dół i mnie szukał, tylko wprost na mnie leciał. Forgot. Zapomnieli. Zapomnieli, to może być twoja stara. Desire for no rent albo rent?
Nie? Może to był opis. Tomorrow. Tomorrow. Tomorrow, no, together, future? Czy coś takiego? To ja sobie tutaj zrobię zapis i najwyżej zacznę kolejny odcinek, bo nie chcę być takiego długiego. Także więc żegnam się tutaj z wami i widzimy się w następnym odcinku. Bywajcie!